Hejka moi mili, witam ponownie na moim kanale. Ja jestem Rado, a to jest kolejny odcinek z gry Tomb Raider. Dobra, my się musimy dostać, podświetlmy no, o właśnie tam. Ale muszę wam coś pokazać, bo czegoś żem nie wziął sobie. Pierwsza rzecz, którą ominąłem tutaj przy ognisku zaraz, to właśnie jest relikt.
Wachlarz wykonany na specjalną okazję. Prawdopodobnie ślub. Hmm, nie wygląda na więcej niż kilka lat.
No nie wygląda. A drugą rzeczą jest mapa. Mapa wszystkich geoskrzynek, książek. I oczywiście musimy się udać tutaj. I ona sobie spokojnie leży o, tutaj na tym blacie. Pięknie mamy. Dobra, zobaczmy sobie. No, wyświetliło nam wszyściutkie. Tu mamy wszystkie pozbierane na początku. Jedno co musimy, mamy raz, dwa, trzy. Książka, geoskrzynka i relikt został nam. Pięknie. Dobra, puszczaj się, Lara, dawaj. Raczej no nie puszczaj się w sensie, tylko puszczaj się deski. Come on, ciśniemy. Ciśniemy dalej. Zobaczymy, co tam na nas czeka. Tu żeśmy sobie kolesi załatwili w poprzednim odcinku. Czyli możemy sobie śmiało hulnąć na tą skałę. Pięknie. No, hulamy. Cyk. I jeszcze raz. I jeszcze raz. No, łap się. No teraz to żeś mnie zadziwiła. Dobra, skaczemy. I ostatni raz. Udało ci się.
Wielka słoneczna królowo, ci oto nowi słudzy oddają się Twej woli.
Oho. A to co?
Naszymi głosami wychwalamy Cię.
Bania.
Naszymi sercami czcimy Cię. Ogniem stapiamy się z Tobą.
Ale ich tu jest.
Bracia, wasze miejsce jest teraz wśród Solarii.
Dobra. Koniec pitolenia.
Co to było?
He.
Potrzebna pomoc! Żryj to!
Leżysz. Leżysz, koleś. Jak on mnie zauważył? Kurde, pierwsza strzała nie poleciała tak, jak ja chciałem. Ale czekajcie, coś bym ominął. O właśnie, tamto.
Zaliczone? Podpalaczka. Pięknie. Dobra. Pozbierajmy sobie fanty z tych oszołomów. Co tutaj mamy ciekawego ogólnie? Tu coś to... O, tu mamy szamę. Punkty doświadczenia. Kurde, coś wolno miną te punkty doświadczenia. O, tutaj jeszcze jeden. I książka.
Minęło wiele lat i teraz w snach słyszę jej szept. To słoneczna królowa każe mi się pośpieszyć. Widzę jej wspaniałe oblicze w każdym wschodzie słońca. Już niedługo. Moi Solarii ciężko pracują ku jej chwale. Budują miasto ze wszystkiego, co sprowadziła na wyspę. Torturują i składają ofiary w jej imieniu. Już niedługo znajdziemy wybraną. Pragnę ucieczki, ale nie tylko z tej wyspy. Od tego wszystkiego, wraków, ciał i plugastwa. Jeśli zdołam przywrócić moją królową do życia, to wszystko zniknie w mgnieniu oka. I jak wschodzące słońce skąpie ona ziemię i morza w swoim świetle i wszystko spali. A ja powstanę z tej spalonej ziemi czysty i odrodzony.
Ale świrus. E, no okej, to jest siódmy, szósty z siedmiu pamiętników szaleńca. Zagubiony. To bełkot zagubionego szaleńca. Matias stracił rozum dla tej sprawy i nie cofnie się przed niczym, by dopełnić pokręconego przeznaczenia, które wykreował. Bo to jest świr. Dobra, chodźmy dalej. Tu coś mamy, pięknie. I relikt. Eleganciucho.
Dziewiętnastowieczne składane wachlarze były często zdobione wierszami upamiętniającymi ważne wydarzenia.
Hm, ładnie to to wygląda. Co my jeszcze powinniśmy sobie wziąć? Luknijmy na mapkę. A geoskrzynka. Gdzieś tutaj jest. Strzały? Nie, mamy max, dobra. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tu jest. Wszystkie? Wszystkie, pięknie. No dobra, możemy iść sobie dalej. Chodź tutaj, koleś. W pierwszej kolejności to weźmy sobie, przyciągnijmy to. Dobra. Teraz starajmy się odkręcić tu ten zawór z gazem. Spierniczaj, Lara. Ja pierdylam. I teraz będzie boom. Dobra. Teraz biegniemy.
Okej, chwila wczytywania mapy. Dawaj, dawaj, bo się tu udusisz. Na górę. No właśnie.
Tak trzymaj, sukinsynu. Jak się stąd wydostanę, to wsadzę ci te strzały prosto w tyłek.
<laughs> Kotek ma pazurki.
Ej! Nie podburzać ich! My tu pracujemy! Pieprzony kretyn.
Ta klatka to trochę przesada.
Od kiedy stary się wydostał, to lepiej nie ryzykować. Wsparcie! Zrozumiałem! Czekaj, zobaczę, co się dzieje.
Ajajaj. To już chyba wszyscy. Aha, jednak wszyscy.
Wow, to było naprawdę niezłe, Laro.
Tak.
Jak ty się tu dostałaś?
Nie bez pomocy.
Grim!
Tak. Ale nie udało mu się.
Cholera.
Myślałem, że nie da się go załatwić.
Łatwo się nie poddał. Dał mi szansę znalezienia was. Słuchajcie, helikopter ratunkowy jest w drodze. Wiem, że sam trzymają osobno. Widzieliście Whitmana?
Jakoś nie zaprosili go do apartamentu.
Pan Kamera pewnie załapał się na lepszy układ.
Znajdziemy go. I sam też. Tylko że tutaj wiele nie zdziałamy.
Postaram się was wydostać.
Dobra.
No dobra. Spróbujmy ją rozruszyć.
To wy sobie gadajcie tam na górze.
Dobra!
Ja to pierw przeszukam tych oszołomów. Strzał mamy fulla.
Nic z tego, Rej.
Gotowi? Skaczemy!
Jak ten się tutaj znalazł? Gdzie on tu kurde, co on tu robił? Cwaniaczek.
Laro, tu się dzieje coś strasznie dziwnego.
Chwila.
Słyszeliśmy, jak rozmawiali o jakimś duchu słońca.
O Słonecznej Królowej, starożytnej władczyni Yamatai.
Chyba sobie jaja robisz. Znaczy, że to jest Yamatai?
Tak, na to przynajmniej wygląda.
Trzymać się tam.
Dopiero. W końcu znaleźliśmy tę przeklętą krainę.
Nie do końca się tego spodziewaliśmy, co?
Trzymajcie się czegoś!
Tak! Tak jest!
Świetna robota, Laro.
Cała okolica jest niestabilna. Podłoga zaczyna pękać.
Chyba tu i tu.
Nie martw się tym, Laro, po prostu nas stąd wyciągnij.
O, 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 o.
Dobrze ci idzie.
No na pewno. To to na pewno.
Ach, miło was znowu widzieć.
Teraz tak. O, dobra. Rąbiemy.
Dobra, co teraz?
Udało się.
Hej, babcie młoda.
Dzięki, Jonah.
Łap się, młoda.
Och, cholera, mamy problem. Trzymajcie się!
Straciliśmy podłogę.
Spójrz pod nogi, wszystkie kawałki pieprzonej podłogi odpadły.
Ajajajajaj.
Musimy się stąd wydostać.
O, w mordę, nie jest dobrze.
Chwilunia.
Laro, uważaj na siebie.
Co to? Ale pierdylło.
O, w mordę, zaraz spadniemy!
Dobra, odkręcamy.
Szybko, Laro!
Nie wiem, co robisz, ale rób to szybko.
Wyciągnij nas stąd! Patrzcie, po drugiej stronie jest światło. To może być szansa. Gdyby nam się udało rozbujać klatkę, moglibyśmy przeskoczyć.
Nie udało się? To jeszcze raz. Teraz się udało.
O, dzięki.
Jasna cholera, o mały...
Wygląda na to, że po tej stronie jest wyjście.
Dobrze, to biegiem. Ja wracam po Sam i Whitmana.
Come on. Dobra. I jeszcze jedna kratka. Ja pierdylam, jak ona mnie czasami strasza, Lara. To masakra. Uuu. Uuu.
Wydostaliśmy się, ale cała okolica się wali. Punkt zborny jest po drugiej stronie mostu. Śmigłowiec niedługo tu dotrze. Lara ciągle szuka Sama i Whitmana.
Ja pierdylam. Szybciutko, szybciutko, Lara. Come on. Ciśniemy dalej. Niepotrzebnie, żem strzelił.
Sufit zaraz runie! Co ty robisz? Idź, idź!
Szybko, obszukujemy, obszukujemy. Możemy? To tylko coś, coś? Nie, nic nie. Dobra, spadamy stąd. Uuu, na zewnątrz? Wow.
O!
Dużo nie brakowało.
Nie zatrzymuj się. Tylko się nie zatrzymuj.
Przecież się nie zatrzymujemy. No i pięknie, poleciał. Come on, come on, Lara. Nie mamy czasu, kurde. Musimy spierniczać stąd. Oj, spierniczył mi. Dobra. Ale tam się zjarał. <laughs> Ej, strzałę wziąłem, pięknie. Oho, teraz co?
To Matias. Nikt nie ucieknie. To słyszałam po japońsku przed katastrofą samolotu. Rytuał z grobowca Himiko? Dlaczego Matias tak się tym interesuje?
Trafiłem go? Chyba go trafiłem. Dobra, ale spierniczył gdzieś. Spadamy, Lara. O, o, nieźle. Co to, co to w ogóle? O ty gnoju. Leży? Leży. Dobra. Kurde, strzał nie wziąłem. Ajajaj. Ej, tam jeszcze jeden koleś jest na górze. No, ciekawe jak my go załatwimy, dobra. Mniejsza z tym, może się uda. Gdzie on jest? Tu jest. Szybko. Jaraj się. Ej, możemy coś? Coś, coś, coś ich wziąć? Możemy, dobra, spadamy stąd. Dobra, mamy maksa strzały. Strzał, strzał mamy maksa. Kurde, coś cicho się teraz zrobiło. Za cicho.
O, ten się znalazł tutaj. Koleś.
Laro, ty żyjesz!
Pan też? To znaczy, nic panu nie jest? Co się stało?
Gdy przestali uważać mnie za zagrożenie, pozwolili mi się poruszać swobodnie.
Wie pan, że resztę też pojmano?
Tak, tak, sam też tam jest, ale nie miałem jak jej uwolnić bez broni. Ci Solarii to prawdziwy antropologiczny cud, Laro.
To niepoczytalni mordercy, doktorze. Musimy wydostać stąd naszą załogę.
Oczywiście, naturalnie, ale ja tu zostanę i popilnuję. Daj znać, jak będzie bezpiecznie.
Ale cykor, ja pierdelam. Idź, idź, idź się schowaj.
Chyba mnie nie rozumiesz. Zostałaś wybrana, Samanto. To wielki zaszczyt dla ciebie i dla nas wszystkich. Niektórzy zaczynali już wątpić, że kiedykolwiek zdołamy cię odnaleźć, a jednak jesteś.
Proszę cię, wiem, że widzisz we mnie kogoś wyjątkowego, ale tak nie jest. Nie chcę być żadną wybraną.
To, czego chcesz, nie ma żadnego znaczenia. Chodzi o to, kim jesteś. Krew Himiko płynie w twoich żyłach. Wiem, że to w sobie czujesz, Samanto.
Postradałeś zmysły, Matiasie. Dlaczego to robisz?
Szukasz logicznego wyjaśnienia, które nie istnieje. Ja też kiedyś popełniłem ten sam błąd. Kiedyś, gdy myślałem, że okręty zdołają do nas dopłynąć.
Ja po prostu chcę wrócić do...
Ja też, dziewczyno. Wiele lat czekałem na tę chwilę. Poświęciłem na to życie. Myślisz, że nie próbowałem stąd uciec? Z tej wyspy? Jesteśmy tu więźniami. Ale ty, Samanto, ty masz moc, by nas wyzwolić. Wiele kobiet dobrowolnie oddało duszę za ten dar.
Pożar przybiera na sile. Druga dziewczyna zniknęła.
Ech, trzeba położyć temu kres. Dimitri, strzeż jej dobrze.
I czapa. Pięknie.
Laro! O Boże, jesteś tu! Już myślałam, że tracę zmysły.
Już dobrze. Dobrze. Wszystko będzie dobrze. Moja broń.
Jak my się stąd wydostaniemy?
Musimy uciekać, zanim on wróci. Whitman! Whitman! Gdzie on się podział do cholery?
Uciekaj, Laro, szybko!
Brać je!
Z powrotem! Do sali tronowej! Biegnij sam! Znajdę inne wyjście!
Tam!
No i znowu strzelanka.
Ajajaj. Gdzie jest ten frajer? Dawaj go tu, kurde, w łeb. Przeładuj, przeładuj, przeładuj. Uuu, ale się chyba wypierniczył w kosmos. Przeładuj. Tam jest jeszcze jeden. Dobra. Aha, a to co to jest?
Wybrana uciekła! Macie ją znaleźć!
Uuu. Ja pierdylam. Nie z tej strony, nie tak. Kompletnie do dupy. Dawaj mi ich jeszcze raz.
Wybrana uciekła! Macie ją znaleźć!
Dobra, spierniczaj Lara, przeładuj mi to. Wydostań się z płomieni. Ja pierdolę, dużo nie brakło, no. Znaczy, chciałem powiedzieć, ja pierdykam. Mamy już... Ej, trzy z trzech części strzelba. Pięknie. Chwilunia, jeszcze to wezmę tylko. Strzał nie musimy. Tu mam kogoś jeszcze do obrobienia? Tu jakaś skrzynka z nabojami. Kurde, ale tu dałem ciała, ja pierdylam. Wkurzyłem się z lekka teraz. Przeładuj no to. A nie, dobra, przeładowany jest, okej. Bum. Teraz gdzie? Tam. Aha, znowu ktoś. Gdzie ona jest? Gdzie oni są? Ładuj, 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 Lara. Dobra, tutaj mamy chyba wszystko już pozbierane.
Znajdźcie wybraną!
Przeładuj, bo idzie ten dziabąk. Dobra, jak my możemy go załatwić? Spróbujmy. Chyba tak. Leżysz, pajacyku. Przeładujmy może. A teraz tu co tu jest do cholery? Coś, coś czuję, niewesoło się robi.
Ruszajcie! Wszyscy! Znajdźcie wybraną! Ta jest moja!
No pięknie.
Czekałem na ciebie, dziewczyno!
No całuj mnie w tyłek. Albo może nie. Szybko, kurde, nie chcę jeszcze raz zginąć, ja. Dobra, dawaj, wchodzimy. Dobra, kit.
Byłaś tam,
Zobaczymy, co będzie. Rozpierniczy go tym działem. Dawaj, dawaj, sterujemy? Przypał. I teraz co?
Już nie masz się gdzie schować! Zabiję pieprzony dzieciaku! Kurwa!
A to co jest? Uuu, ale mu przy... Ja pierdylam, co to było? Granatnik możemy sobie przyczepić taśmą do akacza. I ja, pięknie. No to dobra, zobaczymy jak to będzie. Zobaczymy jak to będzie działało. Możemy tutaj coś sobie wziąć stąd? Ej, dobra, naboje. Mamy, mamy. To się zbliża do nas? Chyba nie. Uuu, nieźle. Macie.
Tak jest! Uciekajcie, dranie!
Świry zastrane.
Wszystkich was dopadnę!
Bez litości. No. No co jest? Bęk, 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 bęk. Masz. Dostał? Nie? Jeszcze raz. Może tutaj. Kurde, no nie mogę go trafić. Dynamit.
Kurde, no nie wiem, czy go trafiam, czy nie. Oho, działko. Bum. Muszę bliżej być chyba. Teraz trafimy? Chyba trafiliśmy. Jeszcze jeden koleś. A. Ładuj, ładuj, Lara. Daj no mi akacza. Dobra, latać. Oszołomy. Pięknie. Piękny, piękny granatnik. No po prostu superancki, powiedziałbym. Tutaj nic nie możemy. Mamy fulla. Dawaj no tego kolesia tu. Dobra, i tutaj mamy... Tu mamy ognisko. Czy żeśmy niczego nie ominęli? Sprawdźmy jeszcze raz dla pewności. Oho, wiedziałem. Wiedziałem, że żeśmy jednego oszołoma zostawili. Aha. Teraz tak. Dobra, tu mamy fulla i pięć, pięć gran, pięć, pięć grana, jak to nazwać? Naboi granatnika. Elegancko. Dobra moi, tu jest w miarę spokojnie. Czyli w tym momencie sobie zakończymy ten odcinek. Na kolejny oczywiście zapraszam już jutro. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę do góry i do następnego. Hejka!